<coughs> Siemaneczko, z tej strony wędrowiec kropka p l. To jest kolejny odcinek dosyć nietypowy na kanał. A ponieważ nowy motor. Jest to Q A P pięćdziesiąt. To ta maszyna. To ta machina. Pali od pierwszego strzała. Ciepły, zimny. Jak chcesz. Zostałem w zestawie do niego opony Supermot, Supermoto, ale mam założone kosteczki. Jest to konkretnie Q A, naklejka śmiechowo K T M A. Ma on chłod... Słuchajcie, to chłodzenie, pokażę wam. O, i tutaj ma chłodzenie. Ma dziesięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć kilometrów i siedemset metrów. Wyciąga on różne prędkości. Ja jechałem nim dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt na godzinę, nie będę tutaj kłamał. Czekajcie, się nie chyba z obrazem. O, dobrze, dobrze. Nawalałem nim dziewięćdziesiąt, to mam kaszmijkę tutaj. To jest nieoryginalna stopka. To jest od, od czwórki wsadziłem. Cylinder. Tutaj ten, gaźnik, ale on jest ten, bez przelewania. Odkręcasz ten kranik, zapłon i walisz i kopie. Ma tutaj chłodnicę. Trzeba dbać u niego o, o płyny. To jest chłodnica. Prawostronny kopniak. Tutaj ten. Hotbary stówkę kosztowały. Dostałem to razem. Kupiłem go w, w jak już nagrywam, to jest piątek. Kupiłem go we wczoraj, we piątek. A wy oglądacie to w niedzielę. Pali bardzo ładnie. Postawię może jakąś kamerę. Tak, czekajcie. Jakiś ładny. O, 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 o. Przyjechałem nim. Przed chwilą, czekajcie. Kranik odkręcony. Dobrze. Jestem teraz na swoim terenie. Kopniak prawostronny.
Lampa. Zakręcamy kranik. Czekajcie. Kosztował mi niedużo, ponieważ z moich oszczędności go zakupiłem. On działa na tej zasadzie to samochód. <clears throat> W, sam w samochodach yy, włączamy zapłon, kiedy zakręt rozrusznikiem odpalamy go. A tutaj odkręcamy jedynie kranik, zapłon. Się przykręciło. Starter, pum i jedziemy. Jest to Q A dziewięćdziesiąt. Był on, jest ona po podzespołach pięćdziesiątki, zostały w nim wymienione cylinder dziewięćdziesiąt Malina, sportowy, głowica, wał, wał korpowód. Przejechałem nim od, od piątku jakieś z dziesięć, z pięć, piętnaście kilometrów. Tutaj o, takie szutrówki. Można fajnie pojeździć, zbiera się fajnie, po prostu super maszynka. <clears throat>